Witam, witam serdecznie, z tej strony Spokojny Człowiek, to jest oczywiście Far Cry. No i kontynuujemy misję Archiwa. Ostatnio trochę tutaj zatrzymaliśmy się, już tak bliżej końca jesteśmy, ale teraz trzeba będzie bardzo uważać, nie nagrywałem ostatnio też żadnej gry, więc dzisiaj trochę pogram, ale no nie za dużo też, bo nie mam tam jeszcze przez jakiś czas. Będę miał tego czasu bardzo mało. Dobra, tutaj chyba jest skurwysynek, tylko zaraz gdzie? Jest! Pada szmata! Ale was teraz się zadarłem, ale przepraszam, że będę tak się dzierał, bo naprawdę tutaj tę misję... Aj, dobra. Tę misję... Dobra. Chodźcie tu, zobaczymy zaraz, co się tu wydarzy. Skurwysynek, czy z tyłu ktoś? Jeszcze z tyłu leci, ja pierdolę! O kurwa, jak ryczał. O. Trzeci, o, pada szmata, dobra. Zapiszmy sobie tutaj. Jest, przeszedłem ten moment. Przeszedłem ten moment. Najprawdopodobniej muzyka naprawdę jak z największych kurwa horrorów. Weźmy tutaj, kamizela leży. A, i życie, dobrze. I amunicja do snajperki. Doskonale, teraz się przyda. W najlepszym momencie zebrałem. Ostatnio nie grałem w tą grę, nie mam czasu. Naprawdę zajęty, pracuję. Kurwa mać. Uczę się. Różne imprezy jeszcze ostatnio doszły. Wesele, nie wesele. Więc cóż, nie było czasu. Co tam się dzieje, kurwa, na zewnątrz? Dobra, włączymy może to. Tu nie mamy nic. Tu mamy mało amunicji. Mamy dobrze, że mam snajperkę. Teraz się przyda i... Wracam do snajperki! Od dawna już... Tutaj będzie naprawdę bardzo ciężko. Trzeba bardzo uważać. Będzie, kurwa... No, przepraszam was wszystkich, bo w komentarzu już czytałem, że za dużo przeklinam, ale naprawdę w misjach, kiedy coś się dzieje, a tu ewidentnie się dzieje, to przeklinam dużo. No, tu jest most. Gdzie te sukinsyn są? <gasps> Snajper, dobra. Chodź tutaj, kutafiksie. Jeden padła, jedna padła. I sobie zapiszemy elegancko. Zaraz będzie wychodziło, no, wybiegać pewnie kolejni. Na życie. No, dawać. Helikopterikson przyleciał. Dobra, on ich tutaj pewnie wyrzuci. O kurwa. O, przepraszam za to. Chyba przeżyli. Bicze. Kurwa, jacy odporni, nie? Już znaczy ile życia straciłem, a amunicji praktycznie nie ma nic. O, i następna misja. Ta misja to oczywiście archiwa.
Następna misja. Dobra, zapiszemy sobie, tam będą kamizelki. Następna misja to będzie... No, nie archiwa, te archiwa to myślimy teraz. Następna misja to będzie... Zamrażarka. W poprzednim odcinku powiedziałem, że to jest Rebelia. Rebelia to była poprzednia misja, więc przepraszam za to, że zrobiłem zamieszanie. Ale dobra, mam nadzieję, że mi wybaczycie to. Gdzie te suki syny są, dobra. Uuu. Tam gdzieś, dobra, zapiszmy i idziemy tam. I będziemy się tu czaić. Ale tu jest zagrożenie od razu duże. Tam są chyba snajperzy z tego, co ja widzę. Ale mam do tego predyspozycję. Pamiętam, że ta misja, ten moment jeszcze był trudny.
Chcesz więcej?
Ja pierdolę! Chcesz więcej? Teraz sobie przebałem, że tu się wychyliłem. Na pewno będą się tutaj zbliżać. Chociaż nie, oni chyba... Tam jest kamizelka. Weźmy sobie tą. Dobra. O. Zostałem! Kurwa, on przetrwał dwa strzały! Gorzej niż... Dwa szoty przetrwał. No, na szczęście nie dostałem jakoś mocno. Ale dobra. Nie będę... Leci jeszcze, kurwa, jeden kabanos. Czym go tu zajechać? Może tym. Ale na razie nie sięga, dobra. Kurwa, ile on wytrzymał? Już został dwie snajpy. Jakiś jedzie kutas. Dobra, jest, został. Dobrze, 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 ładnie. Przetrwamy tą misję chyba. Ta misja jeszcze nie jest najgorsza w takim razie. Tak, kurwa, nie najgorsza. Jeszcze następna to będzie wielki hardcore. Takich przejebanych misji jeszcze w tej grze będzie kilka. No, znaczy, ja nie mówię, że to jest coś złego, bo ja lubię tego Far Cry, ale naprawdę polecam każdemu tą grę. Po raz któryś to mówię, ale naprawdę. I od razu jeszcze wam powiem, jeżeli to oglądacie w tym momencie, no mam nadzieję, że tak, że odcinki, jeżeli by jakiegoś odcinka nie było, nie mówię o Far Cry'u też, bo teraz na razie tylko Far Cry, znaczy nagrywam jeszcze inne gry, ale przede wszystkim o Far Cry'u teraz myślę, bądź o innych grach też trochę, to jeżeli by jakiegoś odcinka nie było w dany dzień, poczekajcie, następnego dnia coś na pewno trafi. Naprawdę, nie mam teraz czasu, wybaczcie mi, ale i tak robię to, nagrywam dla was, bo wiem, że kilka osób na pewno no, lubi Far Cry'a. O kurwa, o kurwa, schowaj się jeszcze tu. Weźmy sobie snajperę, nie, gdzie snajpera jest? Mam trochę amunicji jeszcze do niej. Połóżmy się może, będzie lepiej.
Jest! Tam był ten wielki? O kurwa. No to niezbyt dobra wiadomość. Może wychylmy się. Musimy się tam przedostać. I ja wam tutaj powiem, co tutaj jest. Tutaj pojawił się pewien pan, który nas dręczył zdecydowanie wcześniej. Co to jest? Ja już tego trochę nie pamiętam. Kurwa, jesteśmy zagrożeni, mocno zagrożeni. Czy tam są te niewidoczne szmole? Ewidentnie tak. Ale już nie ma tego pedalca. Przynajmniej jednej szmaty już nie ma. Przeładujmy sobie. Ale nadal zagrożenie jest zajebiście duże. Może się kucnę trochę. Tak troszeczkę opadnie. Troszeczkę opadnie. W sensie... Kurde. I jeszcze tak jak mówię, teraz mogą być odcinki już... Tutaj ja podchodzę. Może jest... Oj. Jest kamizela. Oj, dobra, dobra. Idziemy. Musimy się przedostać. Pamiętam, że tutaj był pan Crow, tak? Tam już chyba nikogo nie ma. Chyba. A co przecież zagrożenie? Jak najwyżej mnie rozpierdolą, to się wczyta. Przepraszam za przeklinanie, ale naprawdę. O kurwa, żeby tylko nie spać, żeby tylko nie spać. O kurwa, z tego. O, dlatego mnie nie zauważył, dobra. Gdzie ja mam czwórkę, dobra, czwórka. Wychyl w łeb. Przecież... Kurwa, zdejmuj go. Kurwa, wczytamy to, dobra, wczytamy to. A w sumie mogłem dalej iść, ale chciałbym utrzymać dużą ilość kamizelki. Wiecie dlaczego? Dobra, skurczybyku. Zrobimy sobie V. Ostał! Szmata głupia, dobra. Idziemy. Ale już chyba nikt nie zagraża. Jednak tam przed wejściem chyba kilka osób będzie. Jednak zobaczymy. Bardzo, bardzo lubię tą grę, naprawdę. Jest genialna. Dobra, wyłączyłem caps locka, nie wiem po co był włączony. O kurwa! Jak się wystraszyłem do... Dobra, padła szmata. Dostałem bardzo dużo. Przeżyłem na szczęście to. Jednak nie... Kurwa. Mam nadzieję, że ja to przeszedłem. Czyżbym przeszedł? Czyżbym bez większych problemów to uczynił? Dobra, idziemy. Mam nadzieję, że dam jakieś... O. Zbieram amunicję. Doskonale. Oj, następna misja to będzie przerąbana. Ale to w następnym odcinku już. Dobra. Dobra, idziemy. Chyba możemy wejść, czy nie?
O, bam, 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 bam. Dobra. Zapisywanie. O kurwa, co tu jest? O nie, to jeszcze nie koniec. Matko jedyna, to jeszcze nie koniec. Tu jeszcze się będzie działo dużo rzeczy złych. Coż to się tam dzieje, dobra. Szmaty głupie. Tyk, tyk. A, to jest taka dobra. Jeden padł, jeden padł, ale tam jeszcze jest kurwa może z pięciu, sześciu kurwa. No. To jest dla mnie pewna pomoc naukowa. O kurwa, chyba granata rzucili. Naprawdę, przerąbany moment. O, jeszcze to nie będzie koniec. Dobra, wchodzimy w chuj, wpierdalam się. Kurwa, znikła szmata, no. Kurwa, granata chuje rzucają. Głupie skurwysyny. Tępe chuje. O, jak ja nienawidzę tych głosów. Przejebane są. Padła szmata, jedna, padła szmata. Ja przypuszczam, że tam jeszcze kilka osób jest. Może będzie jakaś kamizelka, przydałaby się. Otóż szmato, jest, spadłaś! Jeszcze jest dwóch, trzech. Już zabiłem trzech, więc nie jest źle. Nienawidzę tej muzyki. Nienawidzę tej muzyki. Znaczy, zarąbista jest. Co to kurwa za okrzyki? Nie lepiej chyba tak. Z kim się walczy? Już nie pamiętam. Te archiwa jebane, naprawdę przejebane są. Następna misja to samo, jeszcze kurwa gorzej będzie chyba. Kurwa, snajper jest skądś. Nie wiem, snajper to był? Tak. Kurwa, zobaczcie, ile ich tu jest jeszcze, dobra, dostał? Ewidentnie tak. Nie lubię tych archiwów. Są przejebane. Zapiszemy sobie, może to przejdziemy. No przydałoby się, no bo to już jest praktycznie. A w dupę poszedłem, dobra. Zobaczcie, co się tu dzieje, kurwa, z 10 stron. Tu jeszcze są chyba te. Dobra, chodź już, to.
Mam coś dla ciebie.
Kurwa, dostałem granatem.
Weźmy sobie na górę, tam chyba kamizelka, bo coś konkretniejszego. Jest kamizelka.
Wyłaź tu!
Byłaś tu! O, jest trochę kamizelki. Niewiele, ale zawsze coś. Pójdziemy sobie górą. O, następna misja to też będzie przerąbana. Ale chyba już ostatnia tak przeraźliwa przede wszystkim misja. Dobra, może lepiej bez... Tu chyba tych niewidzialnych chyba nie ma. Są chyba tylko kurwa kutasy. Zobaczmy, są chyba tylko te kutasy. Te oddziały, nie wiem jak one się nazywają. Najemnicy, tylko jak oni się nazywają, to już nie pamiętam. Ta muzyka naprawdę rozpierdala. Posłuchajcie. Ustawcie sobie na słuchawki to. W nocy kurwa by to włączył ktoś. Się posikali. Jeszcze jakiś jeden skurwysyn jest, tylko teraz nie wiadomo w sumie gdzie. Nie wiem czy tu, czy nie tu. Tu chyba też jeszcze przejście jest jakieś, z tego co ja wiem. Tu też jest. Jeszcze takiej misji jak ta, to będzie jeszcze, tak jak mówię, na pewno jedna. W sumie potem jeszcze będzie pół misji takiej jak ta. Nie uruchamia się to teraz. O, a to? Kurwa, spadłem gdzieś. Aha, dobra. Zapiszmy sobie. Ja się tu już... Tędyk. Błagam, żeby nic nie wyskoczyło. Żeby nic nie wyskoczyło. Kurwa, by wyskoczył te chuje głupie, niewidzialne, to bym umarł. Naprawdę umarłbym. Nie żartuję. Coś żeśmy zrobili. Jesteśmy za tymi drzwiami teraz. Nie mam Jackhammera mojego kochanego. Ale mam apteczka, której wcześniej nie miałem. Dobra, tu trzeba chyba się przedostać, czy nie? Chwila, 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 co tu trzeba zrobić teraz? Tu możemy chyba to wysadzić. Ale nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Chwila, chwila. Okej. Gdzieś jeszcze zjeżdżam, już nie pamiętam tego momentu, szczerze mówiąc. Nie, dobra, koniec misji! Yeah! Udało się, uff! Przed nami zamrażarka, ale to w następnym odcinku. Cześć!